I to też jest bardzo dobre, bo widzę, że tutaj wystrzegałbym się zainwestowania pieniędzy w coś, do czego ktoś was chce namówić, a wy nie jesteście do końca pewni, czy to zrobić. Karty pokazują, żeby na pewno tego nie robić. Tutaj też słuchajcie, widzę, że w tym tygodniu potrzebujecie takiego lekkiego wystopowania, bo może to być tydzień intensywny, jest duże przebodźcowanie, mało macie czasu dla samych siebie i trzeba po prostu tak zorganizować się, żeby nawet to 15 minut dziennie, czy tam, słuchajcie, wieczorami usiąść sobie i nic nie robić, nic o niczym nie myśleć. Albo po prostu wyłączyć się czytając książkę, czy iść na spacer, bo będzie wrzało. W radzie jest ósemka mieczy. I powiem tak, też słuchajcie, to jest ważne. Nie dajcie osobom, które są rzeczywiście zagubione albo niezorganizowane, polegać tylko i wyłącznie na was zawsze, bo